Kochani, proponuję nam wszystkim ten najbliższy czas z błogosławioną rodziną Ulmów. Co to znaczy? Aby modlić się różańcem z nimi. Nagrałabym również nowennę pompejańską, drogę krzyżową, różaniec poszczególne części i te modlitwy, które są w ich duchu. Napiszcie mi proszę, co wy na to. Nie wiem, jak w waszych rodzinach. Nasza rodzina przeżywa bardzo trudny czas. Borykamy się z trudnościami finansowymi dosyć mocno. Myślę, że dużo osób ma z tym problem. Więc, kochani, taką mam propozycję. Są sprawy, które po ludzku my nie jesteśmy w stanie rozwiązać. I każdy ma takie, czy to zdrowotne, czy psychiczne, czy fizyczne, czy duchowe, czy finansowe. Myślę, że każda rodzina takie trudy ma. Napiszcie mi proszę, co wy na to.